Witajcie, moi drodzy. Dzisiejszy odcinek będzie poświęcony kalibracji naszej ukośnicy. Do tego zadania będą nam potrzebne dwa takie przyrządy. Z pewnością to znacie, jest to kątownik, zarówno jak i poziomica. Do czego będzie kątownik potrzebny, za chwilkę zobaczycie, za chwilę zobaczycie również, do czego będzie nam potrzebna poziomica. Tak więc zabieramy się na samym początku za ustawienie naszej tarczy głowicy do stołu roboczego. To będzie jako pierwsza kalibracja i następnie już Was poprowadzę, w jaki sposób co ja kalibruję, żeby nasza maszyna była tak naprawdę ustawiona jak najdokładniej jest to możliwe. Najpierw, moi drodzy, musimy zblokować naszą podstawę, żeby nic nam nigdzie, tak jak widzicie, nie chodziło. Czyli dokręcamy naszą śrubę. Mamy już podstawę zblokowaną, tak więc też jest wszystko, że to jest zblokowane. Kolejnym krokiem, moi drodzy, jest zablokowanie naszej głowicy, żeby ona się nie podnosiła, tak jak widzicie w tej chwili, czyli w tym celu odblokujemy sobie tą blokadę, puszczamy i jest nasza głowica już zblokowana. Dodatkowo jeszcze zablokuję sobie, moi drodzy, tutaj posuw, żeby ewentualnie w trakcie kalibracji gdzieś nie ruszył naszą głowicą. Po takich, moi drodzy, trzech przygotowaniach, czyli zblokowaniu naszej podstawy, zablokowaniu naszej głowicy oraz naszego posuwu, teraz e, skupię się na ustawieniu kątowym naszej tarczy do naszej podstawy. Teraz przy pomocy kątownika, moi drodzy, zobaczymy, jak jest nasza tarcza fizycznie względem podstawy ustawiona, czyli nasz kątownik jest na dole tarczy dosunięty maksymalnie, jak jest to możliwe. Tylko zwróćcie uwagę, żebyście nie ustawili tak naprawdę na zębie, bo wtedy będzie po prostu błąd pomiarowy. I zobaczcie, dół tarczy jak przylega ładnie do kątownika. Nasza podstawa jest również ustawiona, natomiast tutaj ten odcinek przy mocowaniu tarczy do silnika jest dość mocno odchylony. Tak więc teraz zabierzemy się za tą pierwszą kalibrację. Z tyłu naszej piły, moi drodzy, luzujemy naszą śrubę dokręcającą. Następnie przy pomocy klucza trzynaście milimetrów luzujemy nakrętkę przy dolnej śrubie i teraz przy pomocy klucza imbusowego o rozmiarze sześć milimetrów będziemy dokonywać korekty ustawienia naszej piły. Teraz ponownie kluczem trzynaście milimetrów poruszamy naszą nakrętkę, czyli będziemy ją akurat kontrować, żeby nasza już maszyna była tak naprawdę ustawiona. Zobaczcie teraz, jaka jest różnica po ustawieniu naszej maszyny. Tak jak widzicie, tarcza między górnym y, miejscem styku a dolnym jest praktycznie w zerze. Jest taka delikatna szczelina tutaj widoczna, ale to jest, moi drodzy, faska przy naszym kątowniku, tak więc tym się nie sugerujcie. Dodatkowo też mi tutaj światło pada z tej strony, też jest taki właśnie cień widoczny.
Następnie, moi drodzy, po ustawieniu naszej tarczy względem blatu roboczego wypada sprawdzić, jak jest tak naprawdę ustawiony nasz wskaźnik. Jeżeli, tak jak widzicie, jest on tutaj ustawiony właśnie idealnie w tej chwili w, na kresce zero, nie musicie niczego ruszać. Jeżeli natomiast ucieka Wam na prawo bądź na lewo, przy pomocy wkrętaka i tej tutaj śruby na wkrętak krzyżowy luzujecie nią i ustawiacie nasz wskaźnik tak, aby wskazywał prawidłowo liczbę zero. Aby wyregulować teraz, moi drodzy, przykładnicę względem naszej tarczy, należy te śruby z jednej zarówno jak i z drugiej strony przy pomocy imbusa o rozmiarze pięciu milimetrów poluzować je i następnie ustawiamy wszystko przy pomocy kątownika. Poluzowana, moi drodzy, przykładnica zachowuje się następująco. Tak jak widzicie, jest delikatny luz do jej kalibracji, tak więc teraz zabieramy się za już wykalibrowanie, ustawienie naszej przykładnicy względem naszej tarczy. Przy pomocy również tego samego trzpienia, moi drodzy, silnik został zablokowany, aby nasza tarcza była tutaj odsłonięta. Tak więc ja teraz przy pomocy tego samego przyrządu pomiarowego będę dokonywał kalibracji naszej przykładnicy względem naszej tarczy. Tak jak, moi drodzy, widzicie, nasz kątownik już dolega do naszej tarczy, więc teraz przy pomocy takich właśnie ruchów delikatnych postaram się Wam pokazać, jak to należy wszystko ustawić. Zobaczcie, teraz ta strona tutaj, co Wam pokazuję, odjeżdża. Delikatnie sobie teraz to wszystko dopchnę. Jeszcze jest mało. O, teraz mamy idealnie. Tak jak widzicie. Więc teraz ja sobie przyblokuję delikatnie naszą jedną śrubę i zobaczymy jeszcze raz, czy to wszystko mamy też idealnie z powrotem tutaj ustawione. Tutaj dolegamy już do tarczy. Tak jak widzicie, pracuje kątownik. I tu mamy już ładnie i jednolitą linię pociągniętą na naszym ustawieniu. Postaram się tutaj jeszcze niżej zjechać, żebyście bardziej to wszystko zobaczyli. O, widzicie? Ładnie mamy już ustawioną naszą przykładnicę, tak więc teraz ja tylko przykręcam naprawdę drugą stronę, znaczy drugą stronę, drugą śrubę i przechodzimy zaraz na drugą stronę, żeby druga część przykładnicy była w tej samej linii jak i ta strona. Teraz do ustawienia przykładnicy z drugiej strony wykorzystuję poziomicę, która jest przytrzymana przy pomocy ścisku z tamtej strony. Tak więc ja teraz sobie tutaj palcem podciągam naszą przykładnicę i przy pomocy klucza imbusowego piąteczki dokręcam nasze śruby, tak aby nasza przykładnica była ustawiona w tej samej linii po całości. Z tej strony, moi drodzy, mam troszkę ograniczone możliwości Wam to wszystko pokazać, ale zaraz zobaczymy, jak to wszystko będzie to ładnie wyglądało. Dobra, tutaj widzę, że do tej przykładnicy kątownik ładnie dolega. Za chwilkę Wam tutaj podniosę tą osłonę i zobaczycie, jak to będzie wyglądało na tarczy. Dobra, teraz Wam postaram się, moi drodzy, to wszystko tutaj pokazać. Najpierw tak, dociskam sobie do naszej przykładnicy i zobaczcie, jak teraz to wszystko tam przylega. Widzicie? Jest wszystko ładnie również ustawione z drugiej strony. Teraz przy pomocy inklinometru będziemy, moi drodzy, ustawiać pochylenie naszej piły na czterdzieści pięć stopni. Referujemy go. Mamy zero, OK. Przeskakujemy, odkręcam śrubę i kręcimy jej na czterdzieści pięć. Mamy ho, nawet czterdzieści sześć stopni. I teraz tak, przy pomocy klucza, klucza trzynastki ponownie luzujemy sobie nakrętkę kontrującą, ale tylko przy tej śrubie wyżej. Poprawiłem Wam kamerę, żebyście lepiej widzieli. Czyli tak, poluzowałem tą śrubę i teraz przy pomocy imbusa szóstki będziemy również kalibrować naszą maszynę. Czyli tak, tu mamy czterdzieści sześć i sześćdziesiąt trzy i patrzymy, co się dzieje. O, zaczęły nasze wartości gdzieś się przesuwać, czyli idziemy nie w tą stronę. Musimy ją troszkę cofnąć. I tak, żeby była nasza piła napięta, żeby nie było luzu, cofnąłem ją na czterdzieści trzy stopnie i teraz przy pomocy właśnie tej śruby tutaj ustawiamy. I tak jak widzicie, czterdzieści cztery, siedem, osiem, dziewięć, mamy czterdzieści pięć i dwie setne, o już cztery jest, ale zaraz zobaczymy przy dokręceniu i jeszcze raz nią zaraz ruszymy. Sprawdzimy teraz, jak jest ustawione już pochylenie po naszej kalibracji. Mamy zero przecinek cztery wartość pochylenie, mamy na zero. osiemdziesiąt dziewięć, dziewięć. Wszystko zależy od tego, jak tak naprawdę... O, jest dziewięćdziesiąt, ok, poluzowałem sobie. Z tyłu mamy równe dziewięćdziesiąt. I teraz lecimy do czterdziestu pięciu stopni, jak mamy.
czterdzieści pięć równe, tak jak widzicie. Nasza piła, tak jak widzicie, jest, moi drodzy, już yy, wykalibrowana i teraz jeszcze pozostaje sprawdzić przy pomocy kątomierza. Akurat w tym wypadku mam ten taki mały elektroniczny z Lidla i zaraz zobaczymy, jak yy, są poustawiane kąty między przykładnicą a tarczą po skręcie naszego stołu. Tak więc zabieramy się teraz za sprawdzenie i zobaczymy, jak to wszystko wychodzi i ewentualnie jakie błędy nam się mogły wkraść, ewentualnie jakie błędy po prostu wychodzą pomiarowe. Ok, zabieramy się, czyli tak, blokuję nasze, nasze wrzeciono, naszą piłę, żeby nic nam nigdzie tutaj nie uciekało. I teraz obrócimy sobie nasz stół o piętnaście stopni. Zobaczymy, jak po skręcie to wszystko nam się tutaj poustawia. Czyli mamy dziewięćdziesiąt stopni plus piętnaście od skrętu powinno być sto pięć. I już za chwilę zaraz zobaczymy, tylko jeszcze Wam jedną rzecz pokażę. Tak jak widzicie, nasz kątomierz jest zerowany, ustawione wszystko jest idealnie w zerze. I teraz zabieramy się za weryfikację naszej maszyny. Zabieramy się teraz, moi drodzy, za weryfikację naszej maszyny, czyli kąt między przykładnicą a tą tarczą powinien wynieść sto pięć stopni i teraz zobaczymy, ile mamy fizycznie. Tylko musimy również pamiętać, żeby się nie władować na nasze ząbki. Tak jak widzicie, przybliżę Wam teraz kamerą, żeby nie było, że coś ściemniam. Mamy sto pięć przecinek jeden. sto pięć, tak jak widzicie, jedna dziesiąta stopnia skacze. Teraz tą samą tarczę obrócimy, moi drodzy, w drugą stronę i teraz damy sobie na przykład na trzydzieści stopni. Mamy trzydzieści, dokręcamy, żeby wszystko usztywnić. I z tej strony powinno być, moi drodzy, sześćdziesiąt stopni. Zaraz zobaczymy, czy nam się to uda. Dobra, i już Wam tu przybliżam. Macie sześćdziesiąt i dwie dziesiąte. I zobaczymy teraz drugą stronę, ale to zaraz chwilkę poczekajcie. Jakoś to muszę Wam obrócić to wszystko. Dobra. Czyli tutaj, moi drodzy, powinniśmy mieć sto dwadzieścia stopni. I patrzymy, ile mamy. sto dwadzieścia i dwie dziesiąte. Tak jak sami, moi drodzy, teraz zauważyliście, nasza przykładnica względem tarczy i stołu obrotowego jest wszystko praktycznie perfekcyjnie poustawiane, idealnie na miarę moich możliwości, moich systemów, przyrządów pomiarowych. Jestem z tego bardzo w wyniku zadowolony, a teraz weźmiemy Tego typu klocek, kawałek kantówki, takie sześćdziesiąt na sześćdziesiąt bodajże. I ją zaraz przytniemy sobie pod kątem dziewięćdziesięciu stopni, tak więc widzicie, tutaj jest nierówny fragment, zaraz go dotniemy, zobaczymy, czy mamy zachowane dwa kąty. Następnie zrobimy obrót stołem w jedną stronę, w drugą stronę i pochylenie naszej tarczy. Moi drodzy, kalibracja kalibracjami, testy są za nami już i teraz jesteście sami w stanie ocenić, jak ta maszyna się prezentuje, co nią można wykonać. Yy, powiem Wam tak, w moim yy, przydomowym warsztacie, przy tych yy, przyrządach pomiarowych, które dysponuję, ustawiłem maszynę jak najdokładniej tylko mogłem. Wiadomo, są gdzieś tam jakieś jedne dziesiąte stopnia różnicy, ale tak jak na przykład tutaj jest też delikatna krzywizna na tej kantówce małej, więc też to z pewnością troszkę mogło wpłynąć na wynik naszego cięcia pod kątem czterdziestu pięciu stopni, jeżeli była nasza właśnie maszyna pochylona. Jeżeli chodzi o stopnie, które były ustawiane, znaczy które były później weryfikowane tak naprawdę przed samym pomiarem, czyli kąt między tarczą a naszą przekładnicą po zastosowaniu sto-, skrętu stołu obrotowego jest, y, jak najbliższy zera, są znikłe, znikome tak naprawdę takie różnice też dyszkowe, nawet niecałe.
Oczywiście bazujemy cały czas i mówimy o tym przyrządzie pomiarowym tego typu, bo akurat ja niestety nie dysponuję niczego bardziej precyzyjnego, tak więc ja się tylko posiłkuję tymi wynikami, jakie są z tego urządzenia. Nie mam właśnie tego, nie mam możliwości po prostu tego zweryfikowania czymś innym, bo nie mam innego urządzenia. I powiem Wam, że jestem tak naprawdę zadowolony z osiągnięcia wyników na tej maszynie i teraz będziemy tak naprawdę weryfikować wszystko w życiu przy projektach. Jeżeli obejrzałeś ten odcinek do końca, będzie mi miło, jeżeli zostawisz jakiś komentarz, ślad po sobie, co Ci się w tym odcinku spodobało, a co nie, na co powinienem zwrócić uwagę przy kolejnej kalibracji. Będę Wam naprawdę wdzięczny za wszystkie cenne uwagi. Pamiętajcie o dzwoneczku, o subskrypcji, obserwujcie na Instagramie i w, w ostatnim czasie też się pojawił TikTok ponownie, który był kiedyś przeze mnie usuwany, bo nie miałem czasu na niego, ale zaczynam z powrotem wrzucać dla Was i tam jakieś nagrania. Tak więc dzięki i trzymajcie się. Hej!